No, siemanko. To pierwszy odcinek serii Minecraft na modach. Robimy nowy świat. Nagrywarnia. Survival to create new world. Czu, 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 czu. I nagrywamy by loading teren. No. Piszcie, czy chcecie taką serię, czy nie. No szczerze to nie wiem, o czym by pogadać. Jest to paczka paczuszkowa, o. Taka fajna. Monkey Church jest, ale spawn, taka Godzilla. O, jest. O, nice, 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 nice. Zbieramy to, co świat nam dał. Nie wiem, na pewno nie będę aż taki popularny jak Rezi, czy ktoś inny, czy Jay Dąbrowski, czy SKKF. No ale no próbuję. Na pewno zdobędę takiej sławy, no jak już mówiłem, Rezi czy ktoś. No, to warto spróbować. Nazwa serii jeszcze nie wiem, jak się będzie nazywała. Możecie napisać. Ten, o najlepszej serii. O tym, jak się ma nazywać ta seria. Drewno jest. O, oczko, sheep. To co? Na tych modach to ja się boję Minecrafta, bo ja tu jednej nocy nie przetrwam. Bo ja już gram długo na tej paczce, jeżeli domu nie ma, nie ma niczego. Trzeba będzie szybko się wziąć do roboty. W sumie, no jest na łóżko. A to za co? Gówniaku. Kurde. Malinki.
Ukradnę i będę tym handlował. Malinki, malinki, malinki. Zaraz wrócę i zarobię tylko kota. Malinkami go. Tu lis mi nic nie zrobił. To jego liście. Siu, siu. <laughs> Siu, siu. Jak go zabiję, ma być co najmniej 3 lajki. Ła. Kupa. Nie no, żartuję. Ile będzie lajków, to będzie. Ja nie będę prosił. Raw muto. Surowe mięso. Kacia. Halo. Ja. Mandzio? Nie zapraszałem Mandzia na serię. I tak padł. A. German Legend. Nie śmiejcie się z mojego niku. Wiem, że to znaczy niemiecka legenda. A gdzie mój ten pierwszy grób? No i no. A nie. Jakieś te dingsy spawnują, co to jest? Chicken. Chickenka wezmę. Oj. Krab. Wow, jest. Z niego fajne rzeczy zrobią. Bum. Robak. Śmierdzący taki. To jest stinky. Nie wiem, co to. Stal.
Z tego co wiem, to stal to taki śmieć. Niczego niepotrzebny. I mam lagi. <clears throat> Głupie lagi. A mega lagi. Ten film będzie, mi się wydaje, że w jakości minimum HD, więc nawet dobrze myślę. Tak w minimum 700 coś. A maksimum 180, bo już jeden filmik jak nagrałem, to było 180. Oj, kurde, te głupie lagi. Ble. Ble. Wybaczcie, co to teraz zrobię, ale sorry. Oj. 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 Słyszycie mnie? O, jest.